8 września w Urzędzie Marszałkowskim w Rzeszowie młodzi ludzie odebrali zaświadczenia potwierdzające wybór na delegatów Młodzieżowego Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Powiat Ropczycko-Sędziszowski reprezentuje czterech młodych radnych. W sali audytoryjnej, w której na co dzień obraduje Sejmik Województwa Podkarpackiego, odbyła się pierwsza inauguracyjna sesja nowej kadencji. Podczas niej wybrano prezydium Sejmiku. Tuż przed posiedzeniem udało nam się porozmawiać z radnymi reprezentującymi powiat ropczycko-sędziszowski o ich planach i obszarach, którymi chcą się zajmować w trakcie kadencji.
Przede wszystkim chciałabym poznać młodzież z Rzeszowa. Chciałabym, żebyśmy coś fajnego naprawdę stworzyli, bo w tej Radzie Młodzieżowej w Sędziszowie naprawdę nam się udało bardzo dużo fajnych rzeczy zrobić i przez to mi się wydaje, że tutaj mamy większy, bardziej możemy poszerzać swoje horyzonty, mamy większe możliwości i przez to mam nadzieję, że coś naprawdę fajnego nam się uda stworzyć.
Na co będziesz stawiał?
Na pewno w dużej mierze na rozwój turystyki, ponieważ od roku praktycznie działam w projekcie Terra Subcarpatia w ramach Olimpiady Zwolnionych z Teorii, w ramach właśnie której promujemy zabytki i różne miejsca warte odwiedzenia na Podkarpaciu. I na pewno Sejmik pozwoli mi rozszerzyć horyzonty na większą działalność.
Działanie społeczne jest mi bardzo bliskie. To robiłem przez poprzednie lata, niekoniecznie na szczeblu takiej, powiedzmy, władzy młodzieżowej, bo nie należałem ani do Rzeszowskiej Młodzieżowej Rady, ani do wcześniej powiatowej. Co najwyżej działałem w samorządach lub tworzyłem swoje projekty społeczne, w których właśnie realizowałem tę swoją pasję do działalności, do pomagania. Często było to robione w sposób charytatywny, wolontariacko, więc to takie samo podejście mam w tym momencie. Chcę po prostu działać, realizować pasję, no i też coś dobrego z tego wynieść.
Na pewno jest delikatny stresik, to nie można ukrywać, ale jestem przygotowany na wszystko. W tym roku rozpocząłem działalność w Młodzieżowej Radzie Miejskiej w Ropczycach w pierwszej kadencji na funkcji wiceprzewodniczącego i tak się zdarzyło, że można było iść dalej. Wykorzystałem oczywiście tą szansę i chcę realizować się w województwie.
Młodych radnych powitali wspólnie Władysław Ortyl, marszałek województwa podkarpackiego, Jerzy Borcz, przewodniczący Sejmiku Województwa Podkarpackiego, Jerzy Cypryś, radny województwa i przewodniczący Komisji Wyborczej, a także radni Kamila Piech, Jacek Magdoń i Adam Berkowicz. Obecna była również Dorota Nowak-Maluchnik, podkarpacki kurator oświaty.
Sejmik Młodzieżowy Województwa Podkarpackiego rozpoczyna swoją nową edycję, kadencję i młodzi radni, którzy część z nich już praktykowała w młodzieżowych radach gmin, powiatu, rozpoczynają dzisiaj swoją działalność. Pewnie głowy mają pełne pomysłów i będą mogli tutaj realizować troszeczkę swoje ambicje. Wprawdzie Sejmik Młodzieżowy nie ma takich kompetencji decyzyjnych jak Sejmik Województwa Podkarpackiego, ale niewątpliwie wiele pomysłów, które są tutaj na tej sali wygłaszane, My też absorbujemy jako Sejmik Wojewódzki i staramy się, żeby zarząd je brał pod uwagę, szczególnie kiedy są prace nad nowym budżetem. Czasem taki pomysł ułatwiający życie młodzieży albo też pomysł na jakieś wydarzenie kulturalne. Na pewno jest to coś, co bardzo inspiruje do dalszego działania. Bardzo się cieszymy, że młode pokolenie angażuje się w tego typu działalność. Dzisiaj tych obowiązków jest bardzo dużo w związku z rozwojem samorządności, więc trudno się dziwić, że młode pokolenie wchodzi szybko dzisiaj w to dorosłe życie i pewno zanim osiągną pełnię praw wyborczych, dobrze jest, żeby już rozumieli, przynajmniej część tego młodego pokolenia rozumieli, jak to wszystko działa.
W obradach uczestniczyło 32 z 33 powołanych radnych. Jednym z pierwszych punktów programu było wręczenie zaświadczeń o wyborze na delegata, których dokonał wspólnie marszałek Władysław Ortyl, przewodniczący Sejmiku Jerzy Borcz oraz radny Jerzy Cypryś, przewodniczący Komisji Wyborczej wyłaniającej delegatów. Podczas inauguracyjnej sesji marszałek podkreślił znaczenie aktywności młodych ludzi w życiu publicznym i społecznym regionu.
Będziecie zajmować się wieloma rzeczami w aspekcie rozwoju gospodarczego, rozwoju społecznego, ale też chcę powiedzieć o takim głównym dokumencie, który jak gdyby warunkuje, też określa wszystkie działania, które w samorządzie województwa podkarpackiego się dzieją, a to jest Strategia Rozwoju Województwa Podkarpackiego Podkarpacie 2030. Tak się dobrze składa, że ta strategia jest w tej chwili nowelizowana, więc wasz wkład w tą nowelizację myślę, że będzie znaczący. Będziecie włączeni w ten proces konsultacji, będziecie mieli możliwość wypowiadania swoich uwag w zakresie tych obszarów, które strategia porusza. I to będziemy sobie zawsze bardzo, bardzo cenili, bo trzeba jednoznacznie stwierdzić, że wśród was są przyszli politycy, którzy będą aktywni na poziomie czy lokalnego samorządu, czy samorządu regionalnego, czy wreszcie może będziecie parlamentarzystami. Taka jest rzeczywistość, trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Sam fakt, że się jest delegatem na Sejmik Województwa Podkarpackiego jeszcze do tego nie zobowiązuje ani nie zmusza, ale szanse wyboru i też aktywności waszej społecznej i politycznej jako krąg zainteresowań czy działań poszerza.
Do współpracy i zaangażowania zachęcał także przewodniczący Sejmiku Jerzy Borcz, akcentując szczególnie wagę umiejętności współdziałania.
To jest bardzo ważna cecha, umiejętność współpracy. Jest w działalności samorządowej jedną z najważniejszych. Oczywiście sejmik, ten mówię dorosły, składa się z 33 indywidualistów. To są ludzie, którzy są i politykami, i działaczami, ale żeby cokolwiek wspólnego osiągnąć, musimy współpracować. Umiejętność współpracy jest najważniejszą umiejętnością w samorządzie. Czasami trzeba wysłuchać czyichś innych racji, wysłuchać ich uważnie, aby zrozumieć, co interlokutor ma na myśli i podejmować wspólne, mądre decyzje. Szanowni Państwo, oczywiście z całego serca życzę Wam powodzenia w dzisiejszych wyborach, odwagi w podejmowaniu decyzji i satysfakcji z tej niezwykłej przygody, jaką jest działalność w Młodzieżowym Sejmiku. Dziękuję również władzom dawnego Sejmiku i wszystkim radnym za dotychczasową dobrą współpracę. Będziemy skazani na siebie poprzez wyborców, ale będziemy to robić. Pan marszałek zdeklarował już, że będziemy dobrze współpracować. Ja również ze swej strony, jako przewodniczący Sejmiku, deklaruję, że ze strony władz Sejmiku, radnych, prezydium Sejmiku będziemy się starać, aby Wam pomagać w Waszych obowiązkach. Życzę jeszcze raz sukcesów, żebyście byli zawsze młodzi. Zawsze.
W trakcie posiedzenia wybrano prezydium Młodzieżowego Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Funkcję przewodniczącej objęła Aleksandra Czarnota. Wiceprzewodniczącymi zostali Antoni Gerlicki, Krzysztof Weber i Mateusz Kornaga, a sekretarzem Justyna Lis.